Ksiądz Mateusz Godek, Prosta Teologia, zapraszam i dzisiaj chcę powiedzieć kilka słów na temat pokuty za grzechy. Kiedy przystępujemy do sakramentu pokuty, otrzymujemy rozgrzeszenie. Pan Bóg przebacza nam winę. Kiedy wzbudzamy żal za grzechy, w przypadku grzechów powszednich, Pan Bóg przebacza nam winę. Ale oprócz tego, że przebaczona została nam wina, trzeba pamiętać to, że jest jeszcze coś takiego jak kara. Że za te grzechy, które popełniliśmy, trzeba odpokutować. I ta pokuta może mieć miejsce albo w czyśćcu, albo już tu na ziemi. Ta pokuta w czyśćcu jest bardziej ciężka, bardziej uciążliwa, bardziej trudna od tej, która może mieć miejsce tutaj na ziemi. Dlatego dzisiaj chcę Was zachęcić do tego, aby pomyśleć o tej pokucie za swoje grzechy już teraz. A więc w jaki sposób ja mogę odpokutować swoje grzechy, które kiedyś popełniłem. Na przykład poprzez modlitwę. Modlitwę z taką intencją zadośćuczynienia, wynagrodzenia Panu Bogu. Modlitwy jako pokuty za swoje grzechy. Kolejna rzecz to na przykład post. Mogę podjąć jakiś post jako pokutę za swoje grzechy, które zostały mi przebaczone, a których jeszcze nie odpokutowałem. Albo na przykład kolejna rzecz to jakieś dobre uczynki, dzieła miłosierdzia, jałmużna, że ja jako pokuta, jako pokutę za swoje grzechy zrobię coś dobrego, podzielę się z kimś, czymś, że na przykład komuś potrzebującemu pomogę, albo coś innego dobrego zrobię.